Dobra, tutaj też jest zategowane. Apteczka tu jest, patrzcie, nie widziałem jej. Dobra, wziąłem. To jest, warto zapisać dzięki temu. Słuchajcie, muszę się przesiąść. Dobra. <clears throat> Tak, Lara pokazała nam swój biust, oczywiście. A w ogóle te ściany są, tak wyglądają jakby, kurczę, wyjęte z Silent Hilla, naprawdę są, kurczę, czy wszystko mi przygotowuje na tego Silent Hilla, bo mam takie wrażenie, naprawdę. Wszystko mi mówi, że Silent Hill mnie czeka, kurde. Dobra, no to może tutaj. A zobaczcie, tutaj ma jakąś inną obwódkę, to taką bardziej niebieską niż tam, nie? To jest tak jakby trochę fioletu, nie wiem. Nie, w sumie jest tam taka sama, więc może właśnie musi być takie samo i wtedy dobrze trafimy, nie wiem. Powiem wam, że zawsze to na ślepo przechodziłem. Fajne są te deski tutaj, muszę przyznać. Chyba tam na dole coś jest? Nie. Coś mi się zdaje, że może być tam apteczka, więc wolę sprawdzić. Ale nie ma jednak apteczki, dobra. To jest dziwne, że tutaj ta pochodnia nie jest podpalona. A wiecie co? Z ciekawości pójdę zobaczyć, co tutaj jest niżej. Chyba że ja tutaj już byłem. Ej, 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 ja chyba tutaj już byłem. Przepraszam, że się tak kręcę, ale wiecie co, naprawdę się odzwyczaiłem od Tomb Raidera teraz. Dobra, Lara... Tak, czary mary robimy. Wiecie co, to chyba pójdę piętro wyżej jeszcze. Są jacyś ludkowie średniowieczni. Jeju, kurde, teraz głupie samochody, no. Dobra, tutaj chyba byłem. Tak, stąd chyba przyszedłem. Tak. W takim układzie idziemy trochę wyżej jeszcze. <gasps> Lara, co ty robisz? No. Nie lubię tak tracić życia, no ale ja nie lubię też wczytywać. No nie, wiecie co, chyba sobie będę musiał jakoś zmniejszyć czułość tego pada w jakiś sposób, nie wiem. Zobaczymy, czy się da. Dobra. Tutaj jest jakieś coś, czy nie? No ej, no ile... No, coś tutaj jest nareszcie. A tam co jest w ogóle? A, nic. <laughs> Dobra. No to idziemy sobie tutaj. No ej, ale to jest zategowane, tak? Świetnie.
Kurczę. Nie, ja się nie poddam, ja nie będę korzystał z solucji. Nigdy w tym momencie nie korzystałem, w tej planszy w ogóle nie korzystałem, nawet kurde do sekretu nie korzystam. Lara! No oczywiście. Lara musi dać trochę od siebie coś, <laughs> nie? Nic nowego. Dobra, co, tak mi się coś zdaje, że dobrym pomysłem byłoby pójście na sam dół. Teraz się opuścimy tutaj. Pójście na sam dół, poruszenie tamtej dźwigni, co jest. Może to coś da, nie wiem. Zobaczymy. <clears throat> Wszystko się... <clears throat> Sorry. Wszystko się ładnie powie, nie, wyjaśni, okaże. Być może nic się nie stanie, być może coś się stanie, zobaczymy. No Lara. W ogóle zastanawiam się, jak ten most się tak trochę do góry podnosi. No i teraz chyba właśnie dobrze będzie. Tak coś mi się zdaje, bo ruszyliśmy już chyba jakieś wcześniej inne, więc nie będzie tak już chyba jak w pierwotnej wersji, nie? Kurczę, kurczę. Dobra. Dobra, idziemy sobie tutaj. Oj, coś mi brzuszek zaburczał. Ale dziwne, bo jadłem śniadanie. Też nie tutaj, ale sobie sprawdzimy. Zapisik. No dobra. To na sam szczyt, tak? Lara, proszę cię, nie spadaj mi. No teraz tak jakby się poruszył tamten młynek, tak? I może teraz już się uda, zobaczymy. No ej, no kurde. What the fuck. A. Ej, coś już... A, tam jest na rysunku jakiś ludek. Czekajcie, co on tam ma? Włócznie i jakąś tabliczkę bądź tarczę. I co? On ma coś między nogami, czy ja mam wrażenie? Tak, ma, więc dobra. Już teraz mam stuprocentową pewność. Dobra, to musimy iść na jakiś taki spięter, w którym jest właśnie ten ludek. I musi to nas zaprowadzić. Znajdziemy, nie? Prędzej czy później. Oj, coś mam wrażenie, że to będzie takie dłuższe posiedzenie z tej planszy. Przepraszam, jeżeli będzie was nudzić, ale to w sumie możecie sobie przesunąć. Jak co. Tutaj nie, tutaj są te czopki dwa.
A tutaj? Co tutaj? Dobra, bym wpadł znowu. Aha. Ej, no to jest akurat dziwne. No ale dobra. Dobra. Wiem, może ja po prostu jestem <laughs> dziwny i dzisiaj nie myślę, nie wiem. Lara, idź. No. No, dobra, użyjemy jeszcze raz tej dźwigni. Dobra, może to coś da. O właśnie, to jest ta sala z tym ludkiem, widzicie? Ja nie wiem, czy już... No może już do niej właśnie przypadkiem wszedłem. A może nie, nigdy nic nie wiadomo. Dobra. No i co? O, to jest właśnie... To jest właśnie ten ludek, jak widzicie. Nie wiem, czy na tym piętrze... O, na tym piętrze. Lara, proszę cię, współpracuj ze mną. No ej, bo mi zaraz coś trafi, no. Czemu ja tego jakoś nie odwróciłem? Dobra. W takim układzie musimy odwrócić to w tej sali z tym. Nie no, sorry, no czekajcie. Nie, ja już nie wiem, naprawdę. Już teraz naprawdę nie wiem. Kurczę, pierwszy raz mam takie problemy w tej planszy, naprawdę przysięgam. Na Mansona. Jak sobie coś na to przysięgam, to już naprawdę przysięgam. Jest. Dobra. To może tutaj? Nie wiem, kurde. Kurczę. To jest bez sensu, no. Można sobie to jakoś skrócić? Nie można. Wiem, że to błądzenie może być tutaj bardzo, bardzo nudne, ale nie robię tego specjalnie. W ogóle gdzie są te drzwi, gdzie ten ludek tam, znaczy ten pan Szatka tam poszedł, no. Się zastanawiam. Kurde, kręcę się w tym samym miejscu chyba od dobrych kilkunastu albo kilku minut, nie wiem. Wasz czas marnuję. Swój też.
Nie wiem. Tylko, ej, widzicie? Albo mam schizę, albo to jest czaszka. Wiecie, oddalę się trochę. Nie wiem, czy będzie widać to potem, jak skompresuję, to przysięgam, tutaj jest czaszka. Widzę zęby, oczodoły, czoło. No ja wiem, że ludzki mózg lubi się dopatrywać twarzy tam, gdzie nawet ich nie ma, ale to naprawdę jest czaszka. Ciekawe. Nie wiem, czy autorzy zrobili to celowo, czy nie. To myślę się, że część tekstury jest to zdjęcia, które po prostu zostały przerobione na komputer i po prostu no, służą jako taką. Dobra. Jeszcze raz użyjemy tej dźwigni, no. Wiem, że pewnie teraz wszyscy Tomb Raiderowcy łapią się za głowę, jak mogłeś przejść grę 10 <laughs> razy i nie wiedzieć. No ja mam niestety sklerozę. Unfortunately, no. Dobra. Straszne, no. Może, no to też pewnie chyba z 10. <laughs> raz idę szczerze, coś tak mi się zdaje. Na pewno 10. Jak nie więcej. Może jakiejś tam dźwigni nie powinienem po prostu używać, wiecie? No tu dobra, tu nie ma sensu iść. Czyli co, sorry naprawdę za to zaćmienie mózgu, ale... Czekajcie. <clears throat> Dobra, musiałem sobie nogę przełożyć. Mam już sexy nóżkę. Nie wiem. Stąd przyszedłem. Stąd. Do cholery jasnej, zaraz mi coś trafi, no. Już teraz się nie bawię, no. Nie no, nie chcę wycinać, bo to nie jest mafia, że mnie aż tak wkurza, ale to jest po prostu głupie. To, co teraz tutaj się dzieje. Wczytywać nie będę, bo to jest bez sensu. To jest taka prosta plansza, no. Dobra, wiecie co? Jeszcze chwilę pobłądzę i jak co, to sprawdzę w solucji. I po prostu do was wrócę.